Zwłoka nie posłuży. Czas już nagli. Błagam, otwórz oczy, bo się spóźnisz. Na ostatnie słowa szansa mija. Odnajdź motyla i biegnij na obiad. Pośpiesz się. Czas ucieka. Aurora. Aurora. Aurora.
Halo? Halo, co pan sobie wyobraża? Toż to ty. I co robisz? Różę mi wyrwałeś. Spieszę się.
<laughs> Tak. Kiedy wyszedłem dzisiaj na papierosa rano, niebieskie skrzydła mnie oczarowały. Poszedłem za nimi. A motyl nawiał. Wleciał w krzaki. No to ja za nim. Tam się potknąłem w ogóle. Potem patrzę, wyleciał na taką łąkę. Kwiaty czerwone, zielone, różowe.
Opowiadał z taką pasją i przejęciem, jakby pogoń za motylem była najpiękniejszą podróżą jego życia.
No i
Nagle dotknęła mnie nostalgia, czasy, gdy piękno wybrzmiewało z tych drobnych momentów.
Wspólne godziny spędzone w stajni. Lekcje pokera. <laughs> Mimo że nie miał najłatwiejszej uczennicy. Jak dbał o swoje znaczki i zawsze pamiętał ich unikalne historie. Chwilę, gdy przyszła ona.
Aurorko. Aurorko. Obawiam się, że to po mnie. Kiedyś też ją poznasz. Ale nie dziś.
Pamiętam coraz rzadsze okazje na rozmowy. Mimo że tak blisko byliśmy. Strach wygrywał.
Odnalazłem swojego motylka.
Na szczęście to był tylko sen. Tej niedzieli mamy zjeść ostatni wspólny obiad. Jeszcze się zobaczymy. Błagam, zaczekajcie na mnie.
Chodź. Niestety ja i wszyscy spóźnieni na obiad byliśmy. Przespałam jego ostatnie chwile. Dziadek odszedł tego samego dnia. Samotnie. Z dala od bliskich i domu. Ostatni raz zobaczyliśmy się we śnie. W ogrodzie. Był bardzo zagubiony. Płakaliśmy, bo nie wierzył, że jego czas przeminął. Bo czym jest żałoba, jeśli nie miłością niewyrażoną i rozpaczą za niespełnieniem?